Cześć, siemano, z tej strony Sonicis 120, jest ze mną.
Kilos Eldo Eldo. Prezento.
Dobra.
Dawaj to.
<laughs> Nagrywamy teraz. Ej, żebyś tam nic nie powłączał znowu.
Spoczko.
<laughs> Gramy w Terrarię, Terrarię.
Nagrywam Terrarię. Nagrywa się tam?
No nagrywa, no.
E! A tak.
No tylko źle nagrywasz, taką musisz.
O, tak o.
No, dobra. O Jezu. <laughs>
To trudno się tak trzyma, nie?
No. Sonic World. Dobra, i gramy. Jakby coś, to ja się już dawno grałem i mam tam parę rzeczy opisanych.
A ja jeszcze nie umiałem, ja nawet nie umiem.
<laughs> Ale chyba grałeś na urodzinach, nie?
Nie.
Jezu, ale by się osoby rzucały, jakbym miał Xboxa w domu na urodzinach.
Co?
Kurde, jakbym miał na urodzinach Xboxa, co nie?
No. Ale wiesz, oni to słyszą, nie?
To jakby... No wiem, to jakby, kurde, ten... Jedną osobę bym zabrał, żeby zagrała ze mną, nie? To by wszyscy już się rzucali, żeby ze mną zagrać, nie? Tak jakby urodziny byśmy spędzili. Dobra. <clears throat> Bez przeciągania gramy.
Dobra. Czemu Flesza Antar pierwszy nie ma?
<laughs> I co będziemy dzisiaj robić, to nie wiem.
Czekaj, ja to dobrze nagrywam?
Nie mam mnie tu. <laughs> Dobra. Gramy w Terrarię. Jezu, już to 52 raz mówię, dobra.
Nie, dopiero piąty, nie?
<laughs>
Bo to jest... Grałeś na tym świecie już?
Co? No.
Grałeś na tym? To czemu nie zrobisz nowego? Dobra, ja tak robiłem, nie? Ale to nie wrzucasz tego na YouTube.
<laughs> I co, jeszcze nową postać zrobić, tak?
No.
To nie będę miał tych itemów, co będę miał. No to nie chodzi o świat, jakie masz itemy, co nie, tylko o ludziach. Na przykład jak będziesz miał 10 sztabek żelaza, co nie?
Tak jak w Minecrafcie, nie?
Co? Nie.
Nie?
Nie. Bo to jak wchodzisz na inny świat w Minecrafcie, to masz inne rzeczy. To tak nie idzie. Jak masz inną postać, to masz inne rzeczy.
A to byś...
A inny świat to inny świat, nie? Dobra. Do domu. <laughs> O ty kurde.
Wiesz, że się to nagrywam?
No nagrywa.
Przecież ja nagrywam!
No daj na dół trochę. I tam co parę minut, co parę sekund tam patrz. Czy dobrze się nagrywa. No weź, kurde. I wszyscy mówią, że
No leczko!
No. Kurde, no jak ja mam tam doskoczyć? Tak doskoczyć, jak ja mam tak.
Ojej, to tak z tego...
Ja jakoś niewyraźnie mówię.
Czemu?
Chciałem powiedzieć gadam. Alfabeta ze mną.
Dobra.
Dobra, ale...
Kurde, slime! I gówno! Kiedy mi się tam uda skoczyć?
Ty byś to chyba zacenzurował, a nie umiesz.
No, jak ja mam tam, kurde, mam wejść?
O, mamo, horrora.
A kurde. Kurde.
Ej, Stefan Pazioch.
Nie no to ja nie jestem przeciw woli, że mam być śmieszny, dobra.
Cichy żarcik?
Dzięki za ci!
Może w autobusie. Oglądałeś to?
Co?
Może na autobusie? Czemu? Niby.
<laughs> Bo nie często gram na tablecie.
No i jak?
Dlatego.
Nagrywa się?
<laughs> Na internecie mam. No, nagrywa się. I to trochę nawet dobrze. Lepiej się nagrywa niż na mamy telefonie.
Mieliśmy nagrać Wormsa, ale nie chciał.
<clears throat> Później nagramy. What the... Co to jest? <laughs> Na pewno jakaś moc, tak? Co mi to daje? Hejo, hejo!
Masz już takie.
Wiem, ale to jest inne. Plus do 20 many, a to mi daje 4 damage'a.
A to ile daje? Ile daje ten do?
To daje manę, nie? Czyli wiesz czego więcej. Jak masz...
Many.
No, manę. <laughs> Mana to mana, dobra.
Tam jest mana.
<clears throat> W sumie wolę manę więcej. Kurde, nie mam miejsca w ekwipunku. Jezus, skrzynkę sobie muszę zrobić.
To czemu nie masz miejsca?
A to nie jest to.
Ja, czemu sobie nie zrobisz?
<laughs>
Co?
Nie chce mi się. <laughs> Dobra.
To jest sens.
Kurde.
Po co ci świeczki?
Ale co to? I to, i to, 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 to.
Znaczy to, no.
Wszystko. No to żeby mi oświetlało dom. <laughs> Bo by było...
A to?
No to też oświetla. Tylko, bo jakby tego nie było, to by było w domu tak ciepło jak zwykle. Dobra.
Ciepło?
Czy to był slime?
Tak.
Tak, to jest slime, dobra. Nie, nic nie było. Gdzie ta skrzynka?
To nie ja.
Gdzie ta rąbana skrzynka?
Ominąłeś.
Chciałem powiedzieć rąbana...
Była!
Kurde! <laughs> Chciałem powiedzieć rąbana ta siekiera, ale dobra.
No dobra, dobra. No.
Na pewno będziecie pisać w komentarzu, dlaczego ja tego nie dokończę, dlaczego, dlaczego, bo nie jesteś pracowity. Bo mi się nie chce. <laughs> Kurde, żeś coś włączył.
Co? Nagrywa się.
No ale coś ty żeś włączył. Dobra. <coughs> Dlaczego, że mi się nie chce, mam tu wszystko.
Masz jedną manę tylko.
Mam wszystko w dół, ale dobra.
Ej, wiesz, że miał ci dać 20 mana, to masz dopiero drugą.
No bo co 20 many to jest jedna gwiazdka.
A gwiazdka to jest 20 many. Ale logika, nie?
Nie.
<laughs> Nie.
Ej, przecież 40 monet to jest następna mana.
Dobra, dajmy sobie jakieś niepotrzebne rzeczy.
Idzie tam coś. La la la. Jak oni chodzą, nie? Widziałeś, jak oni chodzą?
Mówiłem tak dziwnie. Dziwnie niż... Ale w sumie lepiej niż w Minecrafcie.
Ej, slime tu jest.
<laughs> Widzę, aż dwóch. Ale ja mam dźwignię, przedostaną się spokojnie.
Ja, ale oni to trochę dziwnie chodzą, nie? Dobrze nagrywa się?
No.
Nawet nie nagrywa, no.
Nagrywa się. Ale, bo przesunąłeś teraz.
A, dobra.
No, teraz się dobrze nagrywa. <coughs> Mam chrypę, sorry. <coughs> Dobra, wszystkie.
Ja znam program, że on nagrywał normalnie na kompie.
What the fuck? <coughs> Wiem, ale ja tu internetu nie mam.
Bandit? Okej.
<laughs> Mushrooms.
To ja...
Fajnie, fajnie.
Ej, czemu nie możesz laptopem w ogóle tak? Nie?
Bo tata przeczyścił, co nie?
No.
I powiedział, że mam, że ten, <clears throat> że jak ja gram, to niby bardziej wolniej działa komputer, a wcale to nie jest prawda. I niby nie mogę grać teraz do końca roku.
Do kiedy?
No do końca roku, nie?
No, jakiego roku? Szkolnego, bo już...
Jak będzie Sylwester.
To masz przekichane.
<laughs> A czemu ja mam dwa... Dobra, nic nie mówię, jak będę miał ekipę, to dam parasol. Nie, mam trzy parasole!
Gdzie masz trzeci?
Kurde!
Gdzie masz trzeci niby?
Co?
A tutaj masz trzeci. O Jezu!
Kurde, ta. Jeden dla mnie. <clears throat> Jeden dla...
Madzia?
<laughs> Nie, dla ciebie, Kuba.
Ja nie mam nawet Terrarii.
Ale wiesz, jak się z tym nie będziesz miał. I dla...
A skąd ściągnąć?
Z takiej strony piszesz Terraria albo tam Softonic i pewnie ci.
Aha, dla kogo jest trzeci?
Co?
Dla kogo jest trzeci?
Dla trzeciej albo dla Bartka, albo dla Franka, ale bardziej dla Franka. Dobra, stąd mi się przyda, żeby się podbudować.
Dobra, ale dasz mi trochę tak pół staka tego?
Co?
Drewna? Drewna? Drewna?
No bo <clears throat> mam już poustawiane. Znaczy, ten.
Jak się nazywasz w ogóle?
Jest. No tak jak mam nick na tym, na YouTubie.
Kajko jest KKE. A oglądałeś Kandom Challenge?
Co?
Kandom Challenge?
No.
No, ej, to było dobre jak... Elo, elo, zgłaszam się. <laughs> No, i podnosiło się mu.
Proponujemy kanał SKKF i Kajko przy okazji.
Dobra, kończymy nagrywanie?
Ja dopiero co w skrzynce sortuję.
Dobra, on cały odcinek będzie sortował w skrzynce, nie?
No. Dobra, już wystarczy, do widzenia, kurde. Dobra. W tym odcinku dokończymy właśnie ten dach, tutaj ten dach. Boomerang pokazuje, że tam, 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 tu, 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 tam, dobra. Słuchaj, bijemy slajma przy okazji. Bum, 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 bum.
Miał być na koniec odcinka.
Co? <laughs> Zaraz będą wormsy, spokojnie.
No dobra.
Ja nie jestem takim głupim youtuberem, że kurde, jak nagrywam,
No jak ja jestem głupi, ja mam 9 subskrypcji miałem. I zamknąłem kanał jeszcze, nie? A miałem 9.
Że mi się... Dobra, daj mi coś powiedzieć.
No mów, mów.
Że po prostu mi się nie chce nagrywać, ja nagrywam codziennie chyba z 4 filmy nagrałem wczoraj.
Super.
Super, super duper.
Ile ty masz w ogóle lat teraz?
Super duper, co?
Ile masz lat teraz?
9. Kurde.
No dobra. Jakbym ja był tobą, to za rok bym... Do Sylwestra to bym mógł grać w GTA 5. No zabronili mi na 2 lata.
Kurde. <laughs> Bo co? Bo krew leciała.
Nie, bo w tej misji jak trzeba zdobyć Michaela, walnąłem tego ogrodnika, a mama myślała, że to jest nóż. I tak leżą, myślała, że to jest nóż i już nie mogę grać, nie?
Ale co nóż?
No, walnąłem tego ogrodnika, jak chciałem zdobyć Michaela, walnąłem z ręki, bo to trzeba było z ręki, a nie z noża, nie?
No.
I ja wziąłem rękę, z ręki go walnąłem, a myślała, że to jest nóż i nie mogę grać.
Aha. A jak pistolety wyciągasz, to co?
To nie mogę dalej. Mogę, nie? Ja tyle strzelałem.
Ale o co jej chodzi? Przecież pistolet jest bardziej potrzebniejszy niż nóż. Chyba że się bije serce, to już nie żyje.
No, no.
Nic nie było, nic nie było. Fikasz, fikasz, nie fikasz.
I się zmyło.
Ja jestem <laughs> jestem profesorem, mam okulary, dziękuję bardzo, Sonic, boom, do widzenia. Dobra.
Sonicer.
Sonic. Kurde.
I co on robi na dachu?
Ja zapomniałem, co miałem zrobić.
Dobra, to kończymy nagrywanie.
<laughs> Nie, dobra, już mi się przypomniało. Miałem zrobić ten dach. Nie zrobimy. Dobra, łapka w górę, subskrypcje, lajki, łapki w dół, jak się nie podoba.
Łapki w górę. Tam ja miałem, wiesz, ile miałem najwięcej lajków?
Ile?
2.
A ja 4. Nie, sorry, albo 3. <laughs> Nie pamiętam.
A ile masz subskrypcji?
2.
Ja tylko mnie gonisz. Wiesz, ile ja byłem ten? Wiesz, kiedy mi się grał pierwszy filmik? Sekundę przed 2015. Sekundę jedną. Jedną. Oj.
<laughs> Ale żeś się zerwał.
Ale super mi się wgrał, nie?
No.
Sekundę.
Kurde. Wiesz, jak Kasprowi, kurde.
Ej, wiesz, ile robiłem te próby do tego nowego filmiku? Tak z godziny? Próbowałem, żeby mi się w końcu udał, nie?
Aha.
Co ty robisz?
Kurde.
Tak w ogóle, co ty robisz, nie? Ja się pytam.
No robię tło do domku.
Jej, zaraz mi się skończy.
A co?
No to drewno ci się skończy.
<laughs> 6 mam.
Już skończyło ci się.
Zaraz kraftuję nowe. Mam jeszcze 6, spokojnie. Kurde, 5.
Nie skleiło ci się. <laughs>
I! O!
Ledwo, ledwo, ale się udało.
Jest! Dobra, jeszcze raz. No. <laughs> Jeszcze tylko to.
I teraz tutaj to mnie.
No to mi trochę zajmie. Kurde, już nie mam drewna. <coughs> Robimy, robimy.
What way?
Dobra.
Nie ma 60 prawie stack.
6.
A tutaj nawet 600 można mieć, nie?
Po co mi 60? Jest! No.
Jakby się chcieli dojeść.
Kurde, 600 to jest chyba stak. Tutaj.
Super.
Super. Ja miałem tyle, kurde. Ja miałem taką kopalnię tego, nie? Ja miałem kopalnię,
Jeszcze tutaj jedna dziurka.
kopalnię piasku, nie? Kurde, miałem...
Dobra, kończymy ten odcinek w końcu.
Dobra, zaraz skoczę, tylko to do góry muszę jeszcze zniszczyć, bo to brzydko wygląda.
Dobra, dobra, już! I podłogę sobie zrób w końcu.
Dobra.
Dobra.
Kiedyś się zrobię, kurde.
Kiedyś, czyli za 2 lata.
Nie. <laughs>
I za 2 lata to będzie szóstka, nie? GTA.
Ja jestem pracowity, no kurde.
No kurde to.
Dobra. Ojej, Maria Palma, kurde. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Żegnają się Sonicis 120 i
I kilosik.
narka.